Przed nimi jedenaście Granero, czternaście Xabi Alonso, Kaka z ósemką, Ozil z dziesiątką, Cristiano Ronaldo z siódemką, to tercet ofensywnych pomocników i Karim Benzema z numerem dziewiątym na szpicy. Zaskoczenie, Sergio Ramos na prawej obronie.
Torrejon dziewiętnaście, Bernardo osiem i z numerem szóstym Domingo Sisma, defensywni pomocnicy Marcos Gullón dwadzieścia jeden i Papakuri Diop pięć, przed nimi Adrian z numerem dwudziestym trzecim, a więc ten piłkarz, który miał być swego czasu.
W meczach ligowych, bo już stało się niemal tradycją, że to goście obejmują prowadzenie.
No właśnie, a jeśli chodzi o to...
To nie jest. No i Mesut Özil rozpoczyna tę akcję.
Ronaldo, słupek jeszcze szukał swojej szansy. Sergio Ramos. Autorstwa prawego obrońcy Alvaro. Jeszcze raz
Kapitalnie to zrobił Cristiano Ronaldo, jak on tam się przepchnął między zwycięstwo. Strzelić gola pierwszego, potem pewnie drugiego i trzeciego, by już myśleć o Moskwie.
Xabi Alonso, delikatnie podrzucona piłka. Czuł chyba zamiary i sposób wykonania tego rzutu wolnego Sergio Ramos, ale jednak nie zdołał tej piłki sięgnąć. Kaka! Mocne uderzenie, jeszcze dobitka i proszę! Szósta minuta spotkania, spojrzał okiem na sędziego asystenta.
Trwać się nie może.
Piękne zagranie w tempo do Kaki, nie było spalonego i tutaj, no,
Też chyba nie było spalonego.
zastanawiam się, przyznam szczerze, czy stojący przy linii Alvaro w pewnym momencie jednak nie...
Emeriego. No właśnie, i zamiast niego miał grać Pedro Munitis i to jest w pewnym sensie zaskoczeniem, że,
Ronaldo!
że w związku z kontuzją tego młodziana w historii Realu Madryt łącznie grało ich dziewiętnastu.
Kariera. Oj, teraz fatalnie Sisma wziął się za kiwanie Benzema!
Popatrzmy.
Interwencja w ostatniej chwili Alvaro, jeszcze nie koniec! Tonio Martinez! Xabi Alonso. Ronaldo. Ronaldo indywidualnie, Ronaldo! Chciał strzelić w podobny sposób jak w meczu z Levante.
Za, za, to, za, za tę głupotę popełnioną przy pierwszej żółtej kartce Sisma. Takie coś jak ta druga się może zdarzyć.
Ronaldo. No teraz Acosta jako obrońca, jak to wygląda, widzimy. Sergio Ramos musi chyba szybciutko wpuścić na boisko Cristiana. Zupełnie zamilkły trybuny. Jakby gdzieś tam był magiczny przycisk w polu karnym Racingu, który się włącza razem z trybunami, kiedy piłka właśnie tak sobie hasa w polu karnym. Benzema wystawia Xabiemu Alonso, ale ten strzał...
Ale właśnie spotkania ze Sportingiem i z Rają między meczami z gigantami to są te potyczki, w których chcą zdobyć punkty.
Benzema i bramka! Tylko kto? Benzema czy Sergio Ramos? Oto ta sytuacja.
No i komu zaliczyć gola? Dobrze, że to nie Cristiano Ronaldo strzelał w tej sytuacji, bo znowu byłyby takie zamieszania jak w poprzednim sezonie, kiedy...
Teraz by powinniśmy chyba mieć... A może też nie będziemy mieli jasności. Özil, Ramos i Granero. Jeszcze raz Mesut Özil, dobre zagranie, Sergio Ramos! To była piłka do Ronaldo, a tymczasem z dystansu uderzał Xabi Alonso.
Dla Państwa, którzy go nie oglądali, tej kolejki zakończyło się wynikiem jeden do jednego.
Marcelo, Kaka. Narobił takiego zamieszania, że przez moment można było uznać, że to on jest też osobą gdzieś tam dotykającą tej piłki.
No proszę. A tymczasem Babacar
O wilku mowa, Granero, o którym wspominałem przed tą akcją. Zbyt wielu zadań w defensywie dzisiaj nie musi wykonywać.
nie potrafi tych liści odpowiednio wysuszyć.
Brzmi to żartobliwie piłkarzom Realu Madryt, no bo nie chcą na pewno sprawić przykrości Jose Mourinho, tracąc tutaj bramkę, ale to się na pewno nie stanie w tym momencie.
Wyjątkowo długo. No i możemy grać dalej. Pape Diop. No i proszę.
Niebezpiecznie, tak, tutaj nie ta waga. Torrejon. Rywalizacji. I to oczywiście dosłownie mówię. Angel Di Maria, szukają go w tym spotkaniu, kiedy pojawił się na boisku Di Maria! Ależ bramka, siedemdziesiąta trzecia minuta!
No pojawił się i od razu pokazał, jak wielkim i wspaniałym jest piłkarzem. Mówiliśmy o liczbie.
Poczuł się, że cały czas jest jakością samą w sobie, wartością tych ataków Realu Madryt. No i Di Maria pięknie się odpłacił. Kapitalny strzał. W jego stylu.
No Tonio jeszcze zdołał piłkę rękami pacnąć. No ale dzisiaj szczęście mu tak bardzo nie sprzyja jak przed tygodniem. Wtedy ten strzał by na Ronaldo.
No, Cristiano pewno obronił to.
Czy będzie pierwszy gol w tym sezonie Cristiano Ronaldo z rzutu wolnego? Nie wiem. Strzela w tym sezonie tak, jakby mu przez wakacje nowy model reklamuje Cristiano Ronaldo.
Za jakiś czas noga urosła. Arana. No i proszę, bramka nie! Strzał w boczną siatkę. I znowu Marc Torrejon na plus. A przecież wchodził na swoją pozycję przy stanie dziesięć do jedenastu kadrowo.
No proszę. Iker Casillas.
Marcelo. Benzema. Ronaldo. Świetne zagranie, Karim Benzema, Ronaldo! Nie ma gola!
I jeszcze trzyma się za nogę Cristiano Ronaldo. Bardzo ładna dwójkowa akcja.
Nieoceniona w końcu. Real czekają naprawdę trudne mecze i Ligowej Ligi Mistrzów, a tutaj fatalny błąd. Xabi Alonso, Di Maria, no i proszę, Tonio Martinez. Jeszcze Khedira. Benzema!
Co się odwlecze, to nie uciecze. cztery do zera, osiemdziesiąta dziewiąta minuta i to jest już jak najbardziej prawidłowy gol.
Messi, Cristiano poza jego zasięgiem, poza zasięgiem zwykłych śmiertelników, ale Falcao i Higuain mieli po czternaście goli przed tą kolejką.
No i znowu pechowiec Bernardo, bo to on zmienił kierunek lotu.
Marcelo też bardzo dobry mecz tego zawodnika. I pan González González spokojnie może skończyć ten spotkanie. Mecz bez historii. Real Madryt zaprezentował sporo ładnej piłki, ale też bez przesady. Tak, żeby nikt nie miał do piłkarzy Realu pretensji. cztery zero.